Dzięki Antek Krawskowski i Natan za nominację. I zaczynamy śpiewać. I wszystkim dziękuję, którzy dali łapkę w górę i subskrypcję. Dzięki. I dzięki bardzo, że za chwilę będzie zimno, ciepło, nieważne. Ale i tak trzeba się wytrzymać. Siema, siema, tu ja wstaję rano sobie. Co? Ja rano wstaję, co? Zrobiłem sobie płatki. Nie, nie. Później taki gościu idę do sklepu, sobie stoi. Co? Sobie stoi bez maseczki, ja szybko zwiewam, bo zaraz mnie tu chcą, zdejmie mi swoją maskę. Co? Moją maskę. Twoją maskę. Tak on mnie goni, mnie oblewa jakimś mlekiem. Co ja mówię? On mnie oblewa mlekiem. Co? Ja szybko uciekam na chatę, zamykam się, on dalej do mnie chlapie przez okno. Ja mówię, dość mam. Idę spać. W końcu wstałem i to był sen. Co ja myślę, co? Aż się poszłem tak i byłem zaspany, że poszłem tutaj sobie i się walnąłem w lustro. Auć, bolało. Ale sorry, sobie włączam. Sobie siedzę sobie na telefonie. Przeglądam YouTube i piszę fajna muzyczka, co? Ta muzyczka była taka fajna, że chciało mi się pierdzić, co? Chyba ci. A ja sobie idę na podwórku bez maseczki z kolegami, mówię koledzy, dawajcie bez maseczki na plac zabaw. Policja przyjechała, my się chowamy za kamieniem. Oni mówią wstać, my mówimy zaś ci klepnę w dupkę. Oni mówią wstać, my mówimy chyba wy i idźcie do łóżka spać. Ja nie uwierzyłem, co się właśnie z tym stało. Z tym nie wiedziałem. Kiedyś nagrywałam Brawl Starsa, a teraz nie. Pierwszy raz nagrywam i jeszcze będę nagrywał YouTube z Natanem. Ej! Będę nagrywał jeszcze. Tak, to się kończy. Eluwa. Zostawcie łapkę w górę.